To jest nowa seria Minecraft prawdziwa życia.
Na mod.
Dokładnie tak. Na modach. Oczywiście. No to
Pierwsza nasza mod.
przechodzimy do naszego filmiku. Ach, przyszłam z pracy, Boże. O, widzę.
Dzień dobry, synaczek.
Oglądasz telewizję?
Tak, Live T V.
Mam... A psz... pszczoła!
Co? Co? Osa. Nie pszczoła, osa.
Znaczy, osa?
Tak, tu jeszcze muszę cię nauczyć, czy, jak masz rozpoznawać.
Jak ktoś, jak ktoś to tylko... Ej, czekaj. Jak coś, to tak naprawdę to są pszczoły, ale my udajemy, że...
Eee, no tak. Widzisz, jak to, bo, boisz się u os, bo zrobili ogólnie ba, tam banie. Ale nie bój się. Widzisz?
A co o, tutaj z, oni zrobili?
Ban. A! Os. Aż spokojnie. No, tu, to, ta, tu, to.
Będą coś budować.
No, no, tu kiedy sobie zrobimy basen, więc tutaj już zaczęłam nam budować basen.
Jak, jakieś tak coś czarne. Ja boję się, że mnie ugryzie. Chyba. A, a gdzie oni mia- mają ul? W ogóle?
Mm, tutaj mają taką banię, ale nie bij ich, pod żadnym pozorem ich nie bij, bo się wkurzą cię urządlą.
Pokaż. To dobra, co robimy?
No, no, czekaj.
Dobra. Co oglądałaś?
Ej, ej, mi zasatuwało, bo mam serduszka na górze, ale to nie.
Dobra, chodź do swojego pokoju.
O kur...
Widzisz?
Co ty grasz tu w Minecrafta?
Nie, ja, ja właśnie ci kupiłam komputer. Nie miałeś komputera, widzisz?
Nie wiem, ale to, to jest twój komputer do grania w Minecraft.
Tak.
Nie wiem, ale patrz, co to za youtuber? Zasubskrybowałaś go?
Pokaż. Tak, Rob, Robert Gamar sześćdziesiąt.
Tutaj. Jakie, widzisz, widzisz, jak ja ci kupiłam łóżko, synak?
No właśnie widzę.
Takie bogata.
Kozacko. Kozacko. Dobra, to...
Tu zasłonki.
To co porabiamy?
Ej, jeszcze szuf- stolik jest, szuflada jest tutaj.
Chodź, chodź to zjeść. Mam ci pyszne danie.
Pyszne.
Tak. Pyszniutkie.
A tu masz stolik. Można sobie siąść przy stoliku. Wiesz co? Bo w Live T V mówi, że złodzieje tu grasują, ale, ale to jest wieś taka, tu my mieszkamy po lesie, a za lasem jest miasto.
Że co?
Za lasem.
E, nowa saga Minecraft.
Chodź, czekaj, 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 czekaj. Patrz, łap. E, e, czego tu pod stołem było?
Minecraft życia. Minecraft życia.
Co?
Minecraft życia to jest saga?
No, Minecraft prawdziwa życie.
Mega prawdziwa życia na murdach.
Dwa, dwa, chodź.
Koni.
Proszę, proszę.
O, dziękuję, synaczek.
Jamy. Bawszyk. Znaczy, a bawsztyk.
Am niam, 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 niam.
Bawsztyka jamy.
Am niam, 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 niam.
No koń! A i co ona z konia robił? Ja jeszcze nie, nie widziałam w, w naszym świecie koni.
No. No. Chcesz, chcesz zobaczyć konia? Oś, ej, zimno jest w nocy. Nie, halo.
Au!
Nie, nie wychodź, wracaj do domu.
Ja muszę pobiegać. Ja ćwiczę.
Wyłącz komputer. Wy, wyłącz komputer, bo ciągle prąd. Ja też wyłączę telewizję. Ej, w ogóle się tym tą kulą nie bawisz.
Nie, nie lubię. Watam.
No, nie umiesz grać w to.
Mm.
Ej, a kupić ci kiedyś konsolę?
E, możesz kupić.
Ale jak będziesz grzeczny, ci kupię.
Ej, napiszcie w komentarzu, kto dzisiaj ogląda Titanica o dwudziestej.
O dwudziestej w nocy.
Hmm. Titanica.
No.
O dwudziestej w nocy, tak?
Tak. Ja, ja, my będziemy oglądali, a, a w Minecrafcie, chcesz oglądnąć w Minecrafcie?
Albo wiem. Ej, na którym kanale? Ej, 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 a tutaj będzie za chwilkę.
Titanka?
Dobra, czekaj. Dobra, ja sobie idę grać na kompie.
Ale nie no! Idziemy spać, synak. Jest jedenasta w nocy.
Nie. Nie, ja, ja, ja oglądam, ja sobie oglądam Roberta Ga, Gama.
Synak! Chcesz konsolę? Ja też oglądasz.
Nie nakładź mnie.
A Titanica chcesz oglądać?
Nie.
A chcesz konsolę?
Tak.
No to się tak nie zachowuj. No, no, no.
Dobra. Oglądna. Ale na którym to jest kanale?
Mm, mm, jakoś znajdę. O, jest. Na, na to, na to.
Na, na Live T V czy tam mówią? A Smart coś tam.
Okej, oglądamy Titanic. O, a to była pierwsza część. Jeszcze nie będzie to. Tak, będzie to ciekawe.
O, to miał do stanka na dziobia.
Wow!
O.
Piękna. To jest piękna po prostu. Halo, cały czas słychać to brzyczanie. A właśnie,
Tu nam się szyba rozbiła. No, tak, musi być ciemniejsze.
ta ciemna. Mamy biedniejszy domek trochę.
Ale nie, pokój.
Dobra, idę spać.
Dobra, włączam. Się skończy.
A, a może sobie teraz pogram. Co by na...
Słucham! Ja to słyszałam!
E, e, ja tylko chciałam wyłączyć komputer.
Podglądałam cię. A dobra. I, Ida, ci może chcesz jakieś na noc jeszcze śniadanko?
Nie, nie. Idź spać.
A co ty tak jesteś wkurzony?
Mm, ja jestem zmęczony.
No dobra, to, to idź tam kładź, włącz komputer i idź się kłaść.
Dobra. Mogę to sobie bardzo. Ja go bardzo lubię. To już jednak muszę wyłączyć. Pyk. Pyk. Pyk.
To żeby ci poczytać bajka?
I myszką. Pyk.
To żeby ci poczytać bajkę.
Jestem za duży na bajki.
Nie chcesz bajki? Sam zasniesz.
Nie, tak zasnę. To dobranoc.
Czemu to się zrobiło różowa? U mnie? Nie załadowało się pewnie.
Eee, to nic. U mnie. Dobra. Psi. Uuu. Już rano.
Synek!
Eee! I łóżko!
No, no, czekaj, bo szczebelki się załamały pod tobą.
Właśnie tak się obudziłam szybko, bo coś pękło nade mną.
Szufladek co masz?
Wydawało się, by jakąś kość złamał.
Dobra, synek. Ja bym tak chciał.
Albo kark.
Poczekaj, zrób cięcia. Ja ci coś powiem.
Bo ja to, ja to, ja to nagrywam.
Tu mi się zapomniało słowo. Mi się zapomniało słowo. Ale zrób cięcie.
Dobra, to już wyszłam z pokoju. Mam taki plan.
Ale pa, pójdziemy na grzybobranie.
Ma... Czyli na grzyby, tak?
Tak, bo nie mamy tu... A chciałbyś...
Poczekaj.
Zje...
Dam, na, jakbyśmy tam coś mieli i byli głodni.
Łapka w górę, subskrypcja. To wyskoczę przez...
Przecież...
W ogóle domu nic nie jadłaś dzisiaj. Halo.
No jak?
Grzyby zjesz dzisiaj?
Mogę zjeść.
No dobra.
Dobra, patrz, mam zapas i tobie dam na razie jedno. Mam zapas, abyśmy byli głodni.
A, no tak na raz. Dobra.
Ale i tak będziemy mieć grzyby.
Chodź, pa. Tutaj mamy takie Tylko po... Tylko tutaj oni wykopali takie dziury, że, że na ten basen.
O ja cia, węgiel! Oni nawet znaleźli.
To będą kopali ten węgiel. Uwa osa tam jest.
Dobra, do tego lasu idziemy.
No, no tak, do tego lasku. Nie wpadli.
U. O, mam grzyby!
Gdzie jest?
Szybciutko mam.
Masz grzyby?
Mam grzyby.
Już tak od razu?
<laughs> Widzisz, ja nie jestem jeszcze ślepy.
To zbierz. Za, za to biała zbieraj. Pamiętaj, żebyś nie urwał grzybka.
Poczekaj, masz grzybka?
Mam cztery.
Cztery? A, dobra.
D.
O, muchomorki.
Może jeszcze tam w bok pójdźmy.
Gdzie?
Tu.
Nie zgubmy się.
No, lepiej chodź za mną. No gdzie ty polazłeś? Ja się zgubisz w, w pierwszym odcinku. Hmm, tu pan...
Gdzie są grzybki?
Nie ma.
Tu jakieś przejście. Kto znajdzie więcej, najwięcej grzybów?
Ale, ale nie...
O, chyba coś mam!
Muchomor? O tak, zauważyliśmy to razem. A mu, muchomora nie zbieraj, pod żadnym pozorem.
Czekaj.
Zbieraj muchomora.
Mam.
To ja zabieram grzyby, bo ja mam worek. Ja zabieram grzyb. Jeszcze coś jest, pójdźmy może tam.
Na drugi bok.
Nie, nie oddalajmy się tak bardzo od domu.
Na drugi bok lasu, bo tu muszą być. Ile tu grzybków będzie na pewno.
Jeszcze tak pewnie u nas tutaj jest wiosna, więc to, to u nas to jest wiosna, ale... U, no co ty mnie bijesz?
Chciała.
No, to się tak nie oddalajmy, bo nie znam dalszego talenta.
No to nie idziemy z dalej.
No, tak, tylko choćby upiec to. A umiesz pływać?
Aj!
No, no właśnie się moczyłam, no, ale się przebiora.
Moczyłaś się. Potknęłaś się trochę.
No, kamyk był taki.
No to super. Przebierzamy się.
W ogóle tak, będę musiał wezwać, żeby... Bo tu oni mają bania os, tak?
Tak.
No i, i będziemy musieli kogoś wezwać.
Ciama. To znaczy...
Przyjaciel, nie wbij, że tu, że tu psz, rozbił pszczoła, czy to rozbiła?
Przecież pszczoła nie rozbija okian.
No, no żartuję. Kto rozbił okno?
Nie wiem.
Ktoś napadł na nas?
Czekaj. Czekaj.
Pewnie ten złodziej?
Uff! Na szczęście komputer, komputer na szczęście jest.
Wszystko jest. A wiem! Bo, bo tutaj blisko są sąsiedzi za tym lasem. Oni lubią tu na to płaski teren przychodzić i bawić się, i bawić się piłką.
Piłką.
No i pewnie wybili nam.
Będą musieć nam zapłacić.
To poczekaj, zaklajał ich tam pszczółka.
A też pszczoła nam może wlecieć.
Znaczy nie, nie, jaka pszczoła?
Pszczo... Znaczy, osa może tutaj wlecieć.
Osa. Nie. Ja za, tutaj zatkałem.
O nie, a ja, a jak będzie mieć jakieś... A jak będę miał alergię na, na osy, to, to będzie trzeba ja szybko stąd zdatonować, bo ja...
No, tak.
Dobra, ja, ja idę przemyśleć sprawy i ja się...
Albo na życzenia urządliła. Czego? Jakie sprawy?
Albo możecie po, za mną pożegnać.
Ej, w ogóle? Ty masz świet... Masz... Bo ta świ... Bo... Czasą, bo... Ten kom... Ten, ta klawisza były bardzo drogie. Poświetlana jeszcze. Czasą, synek.
Dobra. Pa! Pa, pa!
Pa.
Dawajcie słupki, dzwoneczki, lajki.
Słupki, lajki.
Pa!
Lulajki, lajki.